Cześć, Jarek Łuczak, firma Abart Wrocław. Dziś przedstawiam Wam idealną furę na wakacje. Auto, które teoretycznie jest coupé, może być również kabrioletem. Możemy po prostu zdjąć dach. Jest to oryginalne rozwiązanie stosowane przez Francuzów, przez, w Renault, w Citroenie, w Peugeotie, jak również w niektórych niemieckich markach. Renówka wyposażona w dwulitrowy wolno ssący silnik o mocy stu trzydziestu pięciu koni mechanicznych spalała dotychczas około dziesięć litrów średnio, biorąc miasto i trasę pod uwagę. Kosztowało to klienta około czterdziestu pięciu złotych. W Polsce, a tam gdzie jest naprawdę użytkowane, czyli w Niemczech, kosztowało to klienta dziesięć litrów po euro trzydzieści, to jest jakieś trzynaście euro. Gazu będzie paliła dwanaście litrów po sześćdziesiąt centów, to jest jakieś siedem euro za sto kilometrów. stutrzydziestopięciokonny wolno ssący silnik jest praktycznie nie do zajechania. Wiele sceników, wiele Megane było już u nas z tym silnikiem i oczywiście elektronika jak w francuskich samochodach siada, to normalne, ale jeżeli chodzi o samą mechanikę, to ten silnik jest praktycznie nie do zajechania. Auto prezentuje się nadzwyczaj ładnie. Piękne szesnasto albo siedemnastocalowe, siedemnastocalowe koła, które dodają mu naprawdę sportowego charakteru, pozwalają na to, że wszyscy oglądają się tym autem, za, za tym autem, szczególnie wtedy, gdy jedzie bez dachu. Co za chwileczkę postaram się zaprezentować. Wnętrze auta też bardzo eleganckie, jak i z zewnątrz. Bardzo dobrze wykończone. Co prawda materiały może nie są najwyższej jakości i już przez te naście lat się zużyły, ale dalej wygląda to wszystko bardzo atrakcyjnie. Mimo że Renault Megane w tej wersji nadwoziowej nie jest produkowane już od dziesięciu lat. Deska rozdzielcza troszeczkę archaiczna, ale czytelna i wystarczająco wyraźnie pokazuje nam wszystkie parametry, które chcemy. Tutaj mamy przełącznik benzyna-gaz, który pokazuje, ile mamy w tej chwili, na, na jakim paliwie jedziemy. Pomarańczowa dioda w prawym dolnym rogu pokazuje nam, że jesteśmy jeszcze na benzynie, a w lewym dolnym rogu mrugająca dioda pokazuje, pokazuje, że oczekuje na przełączenie na gaz. W tej chwili właśnie doszło do przełączenia na gaz, pomarańczowa dioda zgasła, a zielona zamiast mrugać świeci się ciągłym światłem. Cztery diody pokazują nam stopień napełnienia zbiornika gazu, który znajduje się w miejscu koła zapasowego, a my jesteśmy już bez dachu. Tak szybko trwało zdjęcie tego dachu, ale coś nam się tutaj chyba nie do końca udało. Musimy to docisnąć, żeby nam się złożyło całkowicie.
I już możemy zaprezentować w pełni, jak wygląda kabriolet z gazem. Tutaj mamy zbiornik gazu, który ma pojemność brutto sześćdziesiąt cztery litry, do którego możemy zatankować około pięćdziesięciu pięciu litrów netto, co powinno nam wystarczyć na jakieś czterysta, e, kilometrów, nawet nie, nawet na ponad pięćset kilometrów przy spalaniu około jedenaście dwanaście litrów. Czyli całkiem sporo, nawet pod warunkiem, nawet na warunki niemieckie, gdzie stacji jest troszeczkę mniej, ale, ale nadal tyle, że co sto kilometrów na pewno znajdziemy nawet na autostradzie sobie stację. Wszystkich tych, którzy chcieliby jeździć takim Megane, niestety w salonach już ich nie ma. Trzeba będzie po niego zajechać na rynek wtórny. Wszystkich tych, którzy chcieliby jeździć na gazie takimi Renault, to jak już sobie je kupicie, zapraszam do nas. Wszystkich tych, którzy już jeżdżą na gazie, zapraszam do nas na serwisy, naprawy i przeglądy swoich instalacji gazowych. A na nasz kanał zapraszam tych, którzy interesują się naszą branżą, naszą firmą i chcą być na bieżąco w dziedzinie alternatywnych źródeł zasilania samochodów. Tymczasem na gazie. Hej!